Pokażę Wam dzisiaj coś, co idealnie łączy dwie moje ogromne pasje, czyli Japonię i Lego. I to za bardzo małą cenę, a jest to pocztówka z Japonii, zestaw Lego Creator z tej bardzo ciekawej serii, która prezentuje pocztówki z różnych miejsc świata. Zatem otwórzmy ją sobie i zobaczmy, czy warto dokupić resztę pocztówek. A oto i jest gotowa przepiękna pocztóweczka od Lego z Japonii. Myślę, że świetnie będzie się prezentować w jakiejś ramce na ścianie, bo uważam, że to jest właśnie dokładnie cel tej pocztówki, by włożyć ją w taką mm, głęboką ramkę i powiesić gdzieś na ścianie. Śliczne są te detale w postaci tego mostka, listki momiji, jest też miniaturowy zamek, bambusy, jest sakura, jest i Fuji. To są wszystkie elementy, które oglądałam w Japonii i do których wciąż tęsknię, więc według mnie fenomenalna rzecz. Jeżeli zastanawiacie się na przykład, jaki prezent, mały prezent komuś sprawić związany z Japonią, to to jest absolutnie doskonały wybór.